Sorry Twitch administration, this is misunderstanding, ban wasn't for that, thank you for Twitch administration. Thank you Twitch administration, thank you so much. E, odpalasz gierę git.
Czekaj, bo Pago się tłumaczy na streamie.
Czego się Pago tłumaczy?
Dobry napis.
Przepraszam administrację Twitcha.
Co on powiedział?
No żeby Wazerima zamiast mi zbanowali. No dobra, to na całe życie mam i te pieniądze na Steamie mają mi starczyć. Kupuje się to. Nie ma za co, zapraszam.
Stawka.
Może być jeden.
Leży jeden na sześć.
Smoku leży.
Pod nogę dojeżdżał.
Co?
Kur! Przy smoku!
Cicho.
Od nogę daleki dojeżdża raczej.
Leży elektryk.
Tak, do
Jest od
Od nogę, ciao, ciao. Leży od nogę.
Dobra, idę do was tylko. Palę drabę, co?
Jestem prawie. Ogólnie za P S.
Także róbcie
Że wiesz, że slota nie mamy.
Co on powiedział?
Przerywa coś, Weiser. Coś przerywa. Coś, coś tego. Halo? Halo? Halo, halo?
Oj, jebło coś. To jakieś zakłócenia były chyba.
Spokojnie, jeszcze są iPhony dwa.
Dobra. Rozłączyło coś.
Rozłączyło się.
Kurwa mać. No kurwa. Mole zajebone w tym... Jebane te ptactwo mole. Kurwa, to z Ameryki moja koszulka tego. Z koniem loga. Najgorzej. O kurcze pieczone! O Jezusie, no tak na tej siłowni wiedziałem, żeby tych, te, te strzykawki, co mówił trener, że to jest jakieś witaminy.
Co się dzieje?
I to mi poszło, ja to założyłem po treningu. Łopanie! Co tu się stanęło? To jest taka moda teraz, wiecie, na Menela.
Y los maestros y los albañiles, el obrero, el herrero, el carpintero y los choferes.
Kurwa!
Do Pągowskiego, bo nie wiem, czy taki coś może włączyć, to co on włącza.
No widzisz, Wazelin, ja tłumaczyłam Malmie i ona ma po lewej, a tobie Pago tłumaczy.
No. Nie no.
Hey, wake up.
Kurwa, Jędrek, weź mu wrzuć jakieś zdjęcie na cały ekran, bo będzie lipa zaraz.
Dobra, robię to na nowo, na szybkości.
Co? Czemu?
Bo nie mam po lewej tych, tych.
Profesor źle ten.
Co ja oglądam, kurwa.
On puścił. No niestety Matełko nie wiedział, co puścił.
Co tam się dzieje?
Co jest kurwa?
Odpalę sobie streama.
Ja. No i
Co puścił?
Co tam się odpierdalało?
To ja jednak dwa księżyce.
Kurwa.
Dobrze, zareagowali w końcu.
Najgorzej, że wiesz, on już walnął I musi podetrzeć.
Co się dzieje?
Ja, czekaj, ja na szocie
No kurwa, co ty włączyłeś?
Ładne filmiki puszczę.
zobaczę.
Co oni robili?
O kurwa.
No kurwa, samochodem po głowie jeździł.
Ja pierdolę.
Krew, wszystko przestało.
Wjechał drzwi, co za głupek, to jest naprawdę stary do tego.
Pod Hawaną.
Kałacha ma na drzwiach. Nie no, ja zmieniam tą podkładkę zaraz. Ona jest cała wypaproszona jakaś czymś, nie wiem. Bułkę jedną zjadłem, tu jest okruchu, jakbym tu kurwa chleb kroił. Kurwa!
Może rampę?
Za, za piątką dwóch.
Zero ma.
Nice!
Ale ten drugi head, że kurwa ja siad to chyba wylosowałeś w loterii.
No, Dobrze, dobrze.
Jo dupia, Sany ratuje.
Skoczysz i pikniemy razem do lewej?
Dobra, trzy, cztery. Jeszcze Tomek lubi to być. Jak ja kurwa ginę? Jak ja kurwa ginę? Chcę zajść tam jak coś?
Co, co ja dostanę?
A co dostanie pan Bieliński?
Bieliński... Bieliński ma szczęście, że się już nie odzywa.
Dobrze.
Twój stary złodziej, kurwa. Twój stary ukradł, kurwa. Yy...
No i gnoju, kurwa jebany, do dyrektorki idziesz na dywanik teraz za to, co powiedziałeś.
Kurwa, co?
Na mojej lekcji nie będzie takiego chamstwa.
No, ale on tak się odzywa?
Nie, nie.
Profesora.
Tak, ale panie,
Do matki zadzwonię, zobaczysz co będzie.
Panie Mateuszu, panie,
Się kurwo śmiejesz, jebana.
Panie nauczycielu, wydaje, że on pił coś tam w tej ostatniej ławce.
Co się kurwo śmiejesz, ty?
No.
On coś pił.
Tomku, mógłbyś go wyprowadzić, proszę cię, z sali?
Tak, idziemy z nim już, idziemy, idziemy, już wychodzimy z nim.
Już patrzę na ten kurwa. Ej, serio tam taki ja, znaczy ja, bo on się, nie, on, ja już ja go, ja, jego obronię, bo on się, on się pytał, że jak będzie krew i tak, znaczy jak będzie przemoc taka, ale sceniczna.